Działasz w marketingu sieciowym lub sprzedaży bezpośredniej i chcesz mieć lepsze rezultaty? Mam dla Ciebie rozwiązanie. Zebrałem trzydzieści pięć lat swojego doświadczenia w sprzedaży i trzydzieści lat doświadczenia w marketingu sieciowym. Doświadczenia, które pozwoliło mi zarobić kilkanaście milionów prowizji. W program edukacyjny online o nazwie Akademia Profesjonalnego Networkera, w skrócie A P N. A P N to największy, najbardziej profesjonalny program edukacyjny online w polskim marketingu sieciowym. To około pięćdziesiąt godzin zajęć podzielonych na trzydzieści sześć modułów szkoleniowych na czterech poziomach zaawansowania. Te poziomy to Networker Pro Fundamenty Sukcesu, Networker Pro Zawodowiec, Lider i Top Leader. Jest to jedyny na rynku program, który łączy w sobie twarde kompetencje biznesowe z psychologią biznesu, inteligencją emocjonalną i inteligencją społeczną. Część zajęć prowadzi moja żona, Grażyna Krenig, która jest psychologiem biznesu, była wykładowcą akademickim na Wyższej Szkole Bankowej, jest dyplomowanym coachem i praktykiem biznesu od dwudziestu ośmiu lat. A P N to nie tylko dostęp do platformy szkoleniowej na okres jednego roku, to również dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku, gdzie raz w miesiącu prowadzę spotkania mentoringowe na Zoom, to również certyfikat ukończenia Akademii oraz możliwość znalezienia się na liście absolwentów, czyli osób, które rekomendujemy tym, którzy kierują do nas zapytania o działalność w marketingu sieciowym, o to, z kim mogliby się związać i w jaki sposób to zrobić. Specjalnie na tę majówkę przygotowaliśmy wyjątkową promocję, dzięki której zakupisz dostęp do A P N w wyjątkowej cenie, ale oprócz tego dostaniesz w gratisie pakiet szkoleń M L M Master Class oraz bilet na dwudniowe seminarium budowy biznesu, dowolną edycję do końca roku. W ramach tej promocji, co znajdziesz na stronie dołączonej do tego wideo, możesz oczywiście skorzystać tylko z pakietu szkoleń M L M Master Class albo pakietu startowego Networker Pro. A zatem podsumowując, jeśli swoją decyzję o zaangażowaniu w marketing sieciowy traktujesz poważnie i chcesz dzięki tej formie przedsiębiorczości zarobić pieniądze, rozwinąć się i skorzystać z wielu innych wartości, które ta forma przedsiębiorczości oferuje, zostać liderem i wzorem do naśladowania oraz zyskać styl życia, o którym większość ludzi może tylko pomarzyć, to wiedza, którą zyskasz dzięki Akademii Profesjonalnego Networkera, jest tą wiedzą, której potrzebujesz. Zaoszczędzisz czas, pieniądze i unikniesz bardzo kosztownych błędów. Dodam, że to, czym się dzielimy, pozwoliło mojemu zespołowi wygenerować kilka miliardów obrotu, wykreować wiele wspaniałych karier i wielu ludziom pozwoliło zarobić naprawdę bardzo poważne pieniądze. A jeśli już mówimy o pieniądzach, to promocyjna cena Akademii z dostępem na rok to równowartość ceny bardzo skromnego wyjazdu na weekend.
Jeśli zatem korzyści, które możesz uzyskać dzięki temu, czego się nauczysz, są dla Ciebie warte tej naprawdę niewielkiej inwestycji, de facto inwestycji we własny rozwój i tym samym w przyszłość Twoją i Twoich bliskich, to naprawdę szczerze Cię zachęcam. Link do strony ze wszystkimi szczegółami znajdziesz dołączony do tego wideo. Aczkolwiek uprzedzam, oferta jest bardzo ograniczona czasowo i jeśli licznik zamontowany na tej stronie dojdzie do zera, to więcej już tej strony nie otworzysz. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do zobaczenia po drugiej stronie. Piotr Krenig z tej strony. Cześć.